Cześć, witajcie moi drodzy na moim kanale. Dzisiaj taki szybki, krótki poradnik, a właściwie na temat, jak wyczyścić w laptopie klawiaturę, którą tutaj mam przed sobą, co za chwilę Wam pokażę. Z czego użyjemy, jakiego środka, to zaraz Wam powiem. Ja sugeruję użyć takiego środka, co mamy do czyszczenia w laptopach ekranów, czyli matrycy, coś takiego. Doskonale czyści ten klawiaturę, doskonale można między rowkami wyczyścić. <clears throat> Użyjemy też takiej oto dyskietki, której nałożymy na szmatkę w ten sposób, popryskamy i będziemy czyścić. A ja zapraszam właśnie na ten krótki taki poradnik, jak to zrobić. Ok, powiedzmy tak, tu jest nasz właściwie pacjent. Klawiatura, powiem tak, wcześniej już została przeze mnie trochę wyczyszczona, ale postanowiłem poświęcić na to filmik, więc mam tu takiego laptopa, więc żebyście nie mówili, to już jest wyczyszczone, zresztą Wam pokażę. Nie wiem, jak tam będzie, jest czyste między tym, to jeszcze pokażę na koniec, ale ja Wam tylko pokażę, jak można w prosty sposób wyczyścić właśnie klawiaturę w tym oto laptopie między tymi tutaj rowkami. Na początek spryskamy tym płynem, takim środkiem szmatkę. Troszeczkę wystarczy w danym miejscu, gdzie będziemy czyścić. Jak mamy trochę pijany, to tak jakoś palcem. No i w ten sposób teraz jedziemy. Tylko trochę nam nie wyszło. I czyścimy sobie. Może chyba tam było zawsze troszkę kurzu, raz tam za czas można takie czymś zastosować i zawsze troszkę tam wyczyści nam klawiaturę. Oczywiście sugeruję nie włączać wtedy laptopa, żeby sobie coś nie uszkodzić. No i na koniec, jak mamy sprężone powietrze, to radzę między rowkami spryskać. Jak to wtedy trzeba zrobić? No niestety ja sprężonego powietrza nie mam, bo akurat nie mam kupione. Potem można jeszcze trochę nieco go z góry wyczyścić pomiędzy rowkami, tam gdzie najbardziej będzie zabrudzone. I właśnie to taki krótki ten właśnie poradniku, jak wyczyścić klawiaturę.
Akurat jak widać jest czysta szmatka, bo ja już czyściłem wcześniej tą klawiaturę, więc byście widzieli ją bardziej zabrudzoną. I teraz na tej wam podstawie pokazuję, że ta klawiatura już została czysta, wyczyszczona, co zaraz wam ją pokażę. Bo to był taki wstępny poradnik. Ja wtedy jak czyściłem nagrywać, no niestety bateria w aparacie mi padła i przerwało mi nagrywanie. Więc dzisiaj poświęciłem taki szybki poradnik zrobić, jak wyczyścić w prosty sposób klawiaturę. Czy jeszcze używamy środka, co czyścimy ekrany. Szmatka, dyskietka, na koniec jeszcze sprężone powietrze, żeby pod przyciskami wydmuchać cały kurz. No ja bym to pokazał, ale ja nie mam sprężonego powietrza. I w ten sposób, prosty sposób, kilka minut czyścimy klawiaturę. I temu nie zaszkodzi, nie uszkodzimy nic, bez obaw. Bateria może być w laptopie, wystarczy tylko nie włączać laptopa w trakcie tego czyszczenia. No, a jak Wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. I jest dla mnie jeszcze taka jedna informacja, jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Niedługo możliwe, że nastanie strona Facebooka, tam będziecie do mnie mogli pisać. I wszelkie pytania, tam będę na to Wam odpowiadał i będzie coraz już niedługo więcej filmików. Będę się starał nagrywać. I my się widzimy w kolejnym filmikach. Do zobaczenia. Cześć, hej, pa, pa.